Koszenie trawy kosą osą. Tak kosa osa wygląda, starego, stara, bo stara, ale jara. Tabliczka już jest. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty rok. Kurde, ale stara, dwieście dziesięć kilo waży. O, kosę trzeba było założyć nową, tą oczywiście, tnącą. No i co, no trzeba czasami przesmarować ją, no nie, bo to, no bo tak nie może być, żeby nie smarować jej. Trzeba ją przesmarować, trzeba coś tam popatrzeć do niej zawsze. No bo to jest, wiadomo jak to jest. To nie jest nowa rzecz, także używana. Coś się może urwać, coś może to szczelić, coś to. Taką łąkę skosimy dzisiaj na razie. Później tam za lasem jeszcze jedna jest. No ale to na razie tą jest taka trawa wielka dość. Nie wiem, jak to będzie szło, bo ona musi mieć tra- trawę suchą, nie może mieć trawy mokrej. Jak ma trawę mokrą, to się zabija. No i to tak źle się wtedy kosi. No, no źle, no i tyle. No i musi być trawa sucha. No czekałem dwa dni, żeby to przesło trochę. Poczekałem z nią i co? No i zacząłem kosić pomału. Znaczy dzisiaj pierwszy raz zacząłem kosić w ogóle, to już zacząłem kosić, bo tam czasami trzeba królom trochę więcej ukosić, czy kurą, czy to. No i trzeba to zrobić, to się nie da tak inaczej. No fajna kosa osa, no kosi jak trzeba, no trochę krzywem ustawiłem, jeszcze muszę poprawić. Bo krzywo stoi i tak pochyło w jedną stronę, powinno być chyba w drugą stronę, czy równo nawet. Hmm, także to zaraz poprawimy. Co, no jest wszystko tak ma być, osłony tylko nie ma. No ale to, jak miałaś na cenę złomu, no to czemu miałem sobie nie wziąć? Na rotacyjnym na razie nie, bo, no bo, no bo nie. <laughs> Na razie jest co innego w planach. Wałek odpięty, bo trzeba było wyczyścić troszkę, tam wszystko przesmarować. To łożysko jest jedno w tym miejscu, trzeba było to przesmarować. W tym miejscu łożysko. Takie. O. Tu jest łożysko, tu jest łożysko, trzeba to przesmarować, było wszystko potegować, żeby to było dobrze chodziło. Tu tak samo napinacza. Paski są napięte nawet w miarę. Zobaczymy, jak będzie chodzić. Mam nadzieję, że się będzie dobrze szła, nie będzie się nic nie działo. No i co? No i tyle. No co mogę więcej dodać? Co, zrobiłem sobie rundkę honorową dookoła. Odwrócę się i pojadę dookoła w drugą stronę. Trawa jest mokra, trochę wilgna, na taką kosę to jest źle. Powinna być sucha trawa, no ale jak jest, jaka jest, kosimy, nie ma rady.
Co, jedziemy? Kurde, nic. W Rusku tak jest, że tak musi być. Jedziemy. Skoszone. Dziękuję Państwu. Dziękuję Państwu. Skoszona trawa. W kabinie, kurde, się siedzę. Ruska muszę zgasić i no. I skoszona trawa. Elegancko. Pokosiłem dwie łąki. Jeszcze mi zostało trochę. Jedna. Tam gdzie się nie da, to już nie dojadę. To jest nie taka wielka łąeczka. Taki kawałeczek. Tylko tyle. Ważne, że skoszone, ważne, że zrobione. O. Elegancko jest skoszone. Według mnie. Tam się już nie da. Tam są już krzoki. Tam jeszcze pod rowem, ale tam już tak samo nie da rady. Tyle. Taka niewielka łąka skoszona. Elegancko zrobione. Tak mi się na moje oko. Taką kosą to jest miodzio. Jest zrobione według mnie. Co mogę więcej chcieć? Nic. Tak to wygląda. No to na razie wszystkim cześć.